Motopunkt. O tym, co napędza motoryzację.
Dzień dobry, Maciej Blum z tej strony. Rozmawiam z Adamem Borusewiczem.
Witajcie.
Tym razem porozmawiamy o samochodach elektrycznych. Widziałem, Adam, że prowadzisz taki blog internetowy i no nie tyle, że promujesz, co ogólnie bardzo dużo informujesz o samochodach elektrycznych. Powiedz mi, jak wygląda elektryczna motoryzacja w Europie w tej chwili?
Wiesz co, bardzo dynamicznie się rozwija i napotyka dużo problemów. Problemów natury psychologicznej klientów, problemów natury technologicznej i problemów natury strukturalnej, czyli jeżeli chodzi o infrastrukturę.
To przejdziemy po tych problemach po kolei w takim razie, czyli co, zaczniemy od problemów natury psychologicznej. Na czym one polegają?
Myślę, że zdecydowana większość osób boi się zmiany, jakiejkolwiek. Czuje się najlepiej w sytuacji, którą już zna.
No jak wchodziły na rynek samochody spalinowe 100 lat temu, to też, prawda, były głosy, że się krowy nie cielą i że dzieci z dwoma głowami się rodzą.
Nie, no bo generalnie pamiętam pamiętam, no, czytałem wielokrotnie różne rozmowy, że konia to nakarmisz wszędzie, a owiec znajdziesz, a samochód spalinowy to musisz tankować, kupując paliwo w aptece. I trochę tak samo teraz to przeżywamy oddzielnie, czyli ludzie się boją zmiany, a rzeczywiście póki co, znaczy nawet nie póki co, po prostu zmiana na samochód elektryczny jest zmianą. To znaczy troszeczkę zmianą sposobu użytkowania, przede wszystkim uzupełniania energii w samochodzie. My jesteśmy przyzwyczajeni do jazdy raz w tygodniu, czy tam raz na 2 tygodnie, czy nawet raz dziennie, zależy jak to często jeździ, na stację benzynową, nalewania paliwa do baku i mamy ten problem z głowy. W aucie elektrycznym jest to troszkę bardziej skomplikowane, ponieważ auto elektryczne wychodzi z założenia, że ponieważ 90% samochodu czasu stoi, to te 90% wykorzystamy na ładowanie. Czyli nie samochód jedzie się załadować, tylko stacja paliwowa, czy tam stacja energetyczna znajduje się tam, gdzie samochód stoi. I to jest taka zmiana, która przynosi klientom wiele korzyści, ale wymaga od nich też wiele tak jakby no, zmiany po prostu.
No muszą pamiętać, żeby go podpiąć.
I muszą mieć gdzie go podpiąć. Tak. I to jest ten największy problem, o którym omówimy za chwilę.
No ale jeszcze właściwie obserwuję wiele dyskusji w internecie. Ja między samochodami spalinowymi a elektrycznymi stoję, nazwijmy tak troszeczkę ogólnie okrakiem. Natomiast widzę argumenty bardzo często takie, że prawda, samochód elektryczny nie ma 1000 km zasięgu. Wydaje mi się, że tutaj trzeba by zdefiniować jeszcze jedną taką, może nie zmienną, a właściwie stałą. Ile ludzie jeżdżą kilometrów dziennie? Bo właściwie ten strach przed samochodami elektrycznymi w większości przypadków, nie mówię, że we wszystkich, Ale w dużej większości przypadków jest zupełnie nieuzasadniony, bo ludzie dziennie robią 50-100 kilometrów jeżdżąc do pracy i z powrotem, albo się kręcąc po mieście, no stówka.
Statystycznie wychodzi 50 km dziennie przebieg.
Tak.
Więc tak naprawdę praktycznie każdy samochód elektryczny ma przebieg na tydzień.
Nie ma znaczenia rodzaj napędu w tym momencie.
Tak, tydzień czasu. Natomiast ludzie są nauczeni kupować możliwości, a nie potrzeby. Kupujemy samochód terenowy, żeby jeździć nim po krawężniku i po asfalcie i kupujemy potężnego, wielkiego, nie wiem, limuzynę, kombi, whatsoever, SUV-a po to, żeby jeździć nim samemu. I tak samo trochę jest z samochodami elektrycznymi. Kupujemy samochód po to, żeby mieć 1000 km zasięgu, a wykorzystujemy dziennie, a tak naprawdę wykorzystujemy ten zasięg może raz do roku, a i tak się zatrzymujemy po drodze, więc to jest zmiana, ponieważ samochody elektryczne w tej chwili, a nie wiem czy w ogóle, nie mają takich zasięgów jak samochody spalinowe. Koniec dyskusji. Tak jakby zasięgi samochodu elektrycznego są 3, 4, 5 razy mniejsze niż samochodu spalinowego.
Jak one się mają na przykład te zasięgi, które są podawane przez producentów do rzeczywistości? Nie wiem, producent podaje, że ma auto 600 km zasięgu. Czy on rzeczywiście 600 km przejedzie?
Problemem w wypadku elektryków jest odpowiedź, że zawsze jest jedna odpowiedź na zasięg, pojemność baterii, zużycie prądu. To zależy. W samochodzie spalinowym zużycie prądu to jest plus minus 30%. Jeżeli samochód wyjściowo pali 7 litrów, przepraszam, 7 litrów paliwa, to może spalić 5 i może spalić 10, ale nie może spalić 20, ani nie może spalić 2.
Z paliwa.
W samochodzie elektrycznym trochę tak jest. Samochód elektryczny, na przykład moje Audi, ja potrafię spalić na przykład 10 kW na godzinę, jadąc w lecie 70 km na godzinę za, nie wiem, ciągnikiem czy za tirem po drodze krajowej, bo nie mam jak wyprzedzić. I wtedy mój zasięg tego samochodu to jest 770 km. Ale mogę jechać autostradą 140 na godzinę w minus 10 stopniach i wtedy mam zużycie 30 kW na godzinę i nagle się okazuje, że zasięg mojego samochodu to jest 250 km tylko przy pełnej baterii. No i teraz, czy przejedzie 700 km? Tak, przejedzie. Nawet więcej niż podaje producent. Ale czy taka sytuacja wystąpi często? No nie. Tak samo jak często nie wystąpi sytuacja, że mogę przejechać 200 km. Więc odpowiedź na to pytanie jest bardzo ciężka. Ja uśredniam, że mój samochód zużywa 20 kWh na 100 km i ma zasięg na poziomie tam 350 km. I to uważam, że to jest takie...
Czyli do takiego codziennego kręcenia się właściwie wystarczy, że raz na tydzień się człowiek na noc zostawi samochód podpięty do gniazdka i problem z głowy.
Dokładnie tak.
Na noc podpięty do gniazdka. Kolejnym argumentem jest to, że prawda, trzeba stać i 8 godzin ładować auto. To wydaje mi się, że też już w tej chwili jest tylko mitem. To prawda?
No i znowu, <laughs> to zależy. Jeżeli podłączysz samochód do gniazdka 230 V, które ma 3,6 kW mocy w Polsce, tak, przy 16 amperach, to mój samochód będzie się ładować 20 godzin.
Jeżeli podepnę go pod szybką ładowarkę, to mój samochód w tym przedziale 10-80%, bo tak szybkie ładowarki się podaje, to tam jest też skomplikowane, będzie się ładować 28 minut. Czyli jak jadę gdzieś na trasę i potrzebuję uzupełnić zasięg, bo jadę do Chorwacji czy nawet nad Polskie Morze, to muszę sobie zrobić 25-30 minutową przerwę.
Da się przeżyć.
Da się przeżyć, tak jadąc szczególnie z dziećmi, czy nawet po prostu to jest pójście na coś zjeść, do publikacji, nawet na krótkie rozciągnięcie mięśni. Ale zawsze mówię, nawet to 30 minut, jak samochód tankuje, samochód tankuje parę minut. Muszę wyjść z samochodu, włożyć dystrybutor, do baku pójść zapłacić, tak? To przez te 6-7 minut w samochodzie elektrycznym ja nie mogę nic innego zrobić, bo mam cały czas coś do roboty. W aucie elektrycznym ładowanie trwa 28 minut, powiedzmy, to szybkie ładowanie, ale zajmuje tak naprawdę minutę. Podłączenie auta do ładowarki, aktualizacja kartą i potem odłączenie. Pozostałe 27 minut mamy do dyspozycji. Jak sobie je zorganizujemy, to już tylko od nas zależy. Ja nie pamiętam sytuacji.
Nie stoimy w kolejce i nie czekamy na hot doga.
Tak, ja nie pamiętam sytuacji, żebym ja czekał, aż się samochód skończy ładować. Najczęściej, nie wiem, samochód się ładuje, bo gdzieś jadę dalej, otwieram sobie komputer, coś pracuję, coś robię, piszę posta albo artykuł do gazety i tak naprawdę patrzę, o nie, już samochód jest ładowany 80%, już muszę jechać dalej. I to tak naprawdę, to ja muszę skończyć pracę, samochód wymusza ode mnie szybsze zakończenie pracy, a nie ja siedzę w samochodzie i patrzę jak w ten licznik baterii, tylko ludzie tego nie wiedzą. Ludzie żyją opowieściami z internetu, że ktoś jedzie 90 km za tirem w czapce i wyłączonym ogrzewaniem, tak, bo musi mieć większy zasięg. No
No takie sytuacje na pewno się będą zdarzały, tak samo jak zdarza się, prawda, że ktoś dieslem pochwali się, że przejechał 1700 kilometrów z Polski do Marsylii za jednym podejściem.
wiesz co,
Sytuacje pojedyncze i ekstremalne, prawda? Takie ekstrema należy odrzucać, bo one nie są miarodajne w ogóle.
ja też miałem to. Też jeździ parę razy w życiu. Jechałem autem spalinowym z duszą na ramieniu i patrząc tylko na wskaźnik zasięgu, czy ja dojadę do tej stacji paliw, bo na autostradzie najbliższy zjazd za 20 km. Więc to jest tak samo. Natomiast mówię, to są przeszkody psychologiczne. Myślę, że dużo ważniejszymi przeszkodami w elektryfikacji jest infrastrukturalne i technologiczne. Tak? Zaczynając od technologicznych. Technologia aut elektrycznych jest jeszcze nowa. I na pewno jest ona może nie niedopracowana, ale musi się zmagać z pewnymi sytuacjami, które tak jakby są nietypowe dla aut elektrycznych.
No ale to niestety problem wieku dziecięcego jest wszędzie i w samochodach elektrycznych
Ja nie wiem, czy to jest problem, nie wiem, czy nie do końca problem też wieku dziecięcego. Wiesz, na przykład chodzi o tą zimę. Wszyscy mówimy, elektryki się nie nadają do jazdy zimy.
Rzeczywiście auto elektryczne w zimie zużywa więcej prądu. Dlaczego? Bo musi ogrzać kabinę i musi ogrzać baterię.
Skądś tą energię musi wziąć?
I teraz pytanie, czy auta elektryczne, dlaczego auta spalinowe nie zużywają energii, więcej paliwa zimą? Zużywają trochę, ale powiedzmy trochę. Dlaczego? Bo silnik spalinowy z 10 litrów paliwa, które do niego zalejemy, maksymalnie 3 przeznaczy na napęd. 7 pozostałe to jest wydalane w postaci ciepła. Więc tak można powiedzieć, że silnik spalinowy grzeje kabinę cały rok. Czy tego potrzebujemy, czy nie?
Tak.
Więc tutaj to tak naprawdę to samochód marnuje energię po prostu. Auto elektryczne z racji tego, że nie marnuje energii, znaczy marnuje, ale dużo mniej, to po prostu w zimie zużywa więcej prądu, bo musimy je wydać na ogrzewanie. Natomiast tak, jest to problem, bo rzeczywiście auta elektryczne w zimie mają powiedzmy 20, nawet czasami 30% mniejszy zasięg niż w lecie. No więc jeżeli mamy 300 km powiedzmy w lecie, no to w zimie już mamy tam 250. Jest to rzeczywiście przy jeździe na przykład na narty czy gdzieś, jest to jakaś tak naprawdę przeszkoda. Tak? Drugą problemem są koszty. Auta elektryczne jeszcze do niedawna, w tej chwili to się już bardzo zmienia, były dużo droższe od samochodów spalinowych, mimo że tak naprawdę konstrukcyjnie są dużo prostsze. No bo silnik elektryczny to tak naprawdę jedna ruchoma część, parę zwojów, troszkę elektroniki.
No ale to dużo więcej elektroniki niż w samochodach spalinowych chyba mimo wszystko, nie?
Jest to nie. Myślę, że nie. Dlaczego? Ponieważ tak naprawdę współczesny silnik spalinowy jest niesamowicie skomplikowany i ma multum kontrolerów, bo te wszystkie DPF-y, wszystkie turbiny, wszystkie wymagają elektroniki, więc myślę tak naprawdę dokładnie, w tej chwili auto elektryczne jest w każdym względzie proste, natomiast one były też drogie dlatego, że producenci wydali multum pieniędzy, miliardy euro na opracowanie nowych technologii.
Każde jedno ma swój sterownik.
I oni musieli sobie te pieniądze po prostu zwrócić, tak? To znaczy musiało się zamortyzować, dlatego...
Nowa technologia zawsze jest droga.
Tak, dlatego no kiedyś, nie wiem, czy pamiętacie, samochody, te telewizory płaskie kosztowały 70 tysięcy złotych, tak? W tej chwili no, nikt nie pamięta o telewizorach kineskopowych. I tak samo w tej chwili zaczyna być z autem elektrycznym. Co więcej, dopracowali technologię bateryjną i w tej chwili baterie są 10 razy tańsze niż parę lat temu. Więc koszt baterii też przestaje mieć znaczenie. Więc ta bariera technologiczna jest coraz bardziej tak naprawdę pokonywana. Oczywiście dalej problemem jest masa baterii. Bateria w samochodzie elektrycznym waży paręset kilo.
Tak.
Zapewniając paręset kilometrów zasięgu, to tak paręset bardziej 300, 400, nie?
No ale to ja nadal uważam, że to jest bardzo duże pole do popisu dla konstruktorów, technologów, naukowców. To się zmieni. Gęstość energii w bateriach rośnie, baterie stają się coraz bardziej wydajne, no i na pewno to, co się w tej chwili dzieje z bateriami, to nie jest ostatnie słowo.
No oczywiście
To baterie będą lepsze, no.
czekamy na tego świętego grala w postaci baterii ze stałym elektrolitem, tak, które mają mieć tam dwukrotnie większą gęstość energetyczną.
Obiecują je producenci, od 10 lat obiecują je, że za 2 lata będą. Mam nadzieję, że to już jesteśmy bliżej niż dalej.
Patenty muszą zostać kupione albo <laughs> muszą wygasnąć.
No i największa przeszkoda w elektryfikacji, czyli infrastrukturalna. Tak jak powiedziałem, w samochodach spalinowych to my jedziemy na stację paliw. W samochodzie elektrycznym założenie jest takie, że to prąd mamy wszędzie. Czyli możemy podłączyć samochód tam, gdzie w danej chwili on jest, w pracy, w szkole, pod szkołą, pod siłownią i pod domem przede wszystkim. I tu jest problem, bo rzeczywiście potrzebujemy wydać bardzo dużo pieniędzy, żeby te ładowarki zainstalować. Chińczycy to zrobili. W Chinach jest już ponad 12 milionów ładowarek. Dla przykładu w Polsce ładowarek tych jest około 10 tysięcy w tej chwili. 10 tysięcy bo punktów nawet, nie ładowarek, bo czasami jedna ładowarka ma dwa złącza, to się liczy podwójnie.
Dwa punkty, tak.
Więc tutaj mamy jeszcze bardzo dużo do zrobienia.
No ale to się też zmienia, także tych punktów ładowania przybywa. No to jest narzucone odgórnie nawet przez przepisy unijne, w związku z czym tutaj będzie tylko lepiej.
Będzie tylko lepiej. No ja nie wiem, wczoraj byłem w Berlinie, przyjechałem sobie pod dworzec kolejowy, bo nigdy po Berlinie nie jeżdżę samochodem, zawsze przyjeżdżam na pod dworzec kolejowy, wsiadam w metro. Wjechałem na parking przy sklepie EDK i było tam 8 ładowarek, znaczy 4 podwójne ładowarki dla samochodów elektrycznych. Podłączyłem się, pojechałem na miasto, zobaczyłem co trzeba, wróciłem do sklepu, podszedłem, auto było załadowane 50% baterii, jak ładowałem przez te tam 4 godziny, które mnie nie było. Odłączyłem, pojechałem sobie z powrotem do Polski bez najmniejszego problemu, więc pytanie, czy ja straciłem czas na ładowanie, czy nie straciłem czasu na ładowanie. Gdybym miał auto spalinowe, musiałbym zajechać specjalnie na stację paliw i poświęcić parę minut.
No tak. Ale niestety o tym ładowaniu trzeba myśleć. Jeszcze wydaje mi się, że w Polsce, nie wiem, bo tu mówię, że mi się wydaje i podkreślam, że wydaje mi się, nadal jest tak, że podróż trzeba troszeczkę planować punktami ładowania. Nie ma takiej do końca wolności, że wsiądziesz w auto, załóżmy we Wrocławiu, pojedziesz do Gdańska i wszystko jedno, gdzie sobie staniesz i się naładujesz. Chyba jeszcze tak nie jest.
No jeszcze jesteśmy bardzo daleko od tego. Natomiast w Niemczech, słuchaj, trochę tak jest. Wiesz, w Niemczech tak naprawdę jadąc samochodem na autostradzie, jak po prostu wyskakuje ci ikonka, że masz tam 50 czy 70 km zasięgu, już tylko już zjedź na ładowanie, zjeżdżasz na najbliższy parking, na najbliższy autohof i tam na pewno jest ładowarka, a często tam są już na przykład ładowarki dwóch różnych sieci ładowania, tak? I to też jest taki temat. I już Ci od razu zaproponuję kolejny temat naszej rozmowy na następny podcast, to znaczy obalamy mity o elektromobilności, bo tych mitów jest całkiem sporo.
Oj tak, na każdym kroku można się z nimi spotkać. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo także.